Hej kochani, przychodzę dzisiaj do Was z zakupami kosmetycznymi. Myślę, że podzielę Wam to na dwie części, kolorówkę i pielęgnację. Tak jak widzicie, światło mam takie, jakie mam, ale ja kombinuję po prostu z ustawieniami w nowym mieszkaniu, więc no musicie dać mi troszeczkę czasu, abym ogarnęła to, gdzie mam nagrywać, żeby było dobrze. Chciałam Wam nagrać na balkonie, ale w tej chwili mój termometr na balkonie pokazuje 35 stopni, więc to było nierealne, żebym ja Wam tam nagrała po prostu filmik. Tam by było najfajniejsze światło, więc jeśli będę miała tylko taką możliwość, to będę Wam nagrywała na balkonie, bo tutaj wiem, że mam takie usytuowanie, że po prostu niestety do filmików jest troszeczkę za ciemno, ale dobra, przechodzę już do kolorówki, którą Wam pokażę. I może zacznę od tych najwcześniejszych zakupów, które myślę, że jeszcze powinniście dorwać w Sephorze. To kupiłam sobie róż z Sephory. I ja na początku, jak ten róż w ogóle był, wszedł, bo to była taka edycja limitowana tych róży. Bardzo mi się spodobała ta edycja limitowana, ten i pomarańczowy. Pomarańczowego już nie było na wyprzedaży, był różowy i obydwa mi się bardzo podobały, ale one kosztowały 69 zł. Co dla mnie w ogóle było, nie ma opcji dać 69 zł za róż z Sephory, dołożę trochę, jakbym miała róż z Maka, więc nie. I kupiłam sobie właśnie ten różowy, teraz na wyprzedaży za 25 zł. On ma też takie duże lustereczko. I to jest taka mozaika bardziej, jest fantastyczny, naprawdę mam go w tej chwili na policzkach, ale w tym świetle pewnie nic nie zobaczycie. Możecie zrobić delikatny, bo on tutaj z tej strony ma bardziej delikatny, a z tej strony ciemniejszy ma róż, więc możecie to zmieszać. Później dwa fantastyczne linery. Teraz jeden z nich mam na powiece, ale wy tego nic niestety nie widzicie, więc chyba to jest ostatni filmik, który naprawdę tutaj kręcę, bo widzę, że jest słabo. I mam ten granatowy tutaj w tej chwili na oczach i drugi jest kaki. W tym kolorze kaki się po prostu zakochałam, jest fantastyczny, bo jest to taki jakby troszeczkę brązo-czerń, on tak na oczach wygląda, ze złotymi drobinkami, to wygląda po prostu fantastycznie. I one są nie do zdarcia, ale schodzą pod wpływem płynu micelarnego bezproblemowo. A zaraz postaram Wam się pokazać kolory. Wiem, że Basia Call Me Blonde je zachwalała i jak tylko je zobaczyłam, kurde, no tak nie zobaczycie. Ten jest pięknym granatem, tutaj to światło jest fatalne. A tutaj jest ten kaki. Ten kaki jest po prostu fenomenalny. To jest taki jakby brązowo-czarny ze złotymi drobinkami. Ten granatowy tutaj w ogóle nie widzicie, jak on wygląda. Jest taki na oczach jak tutaj. I one kosztowały po 10,90, więc naprawdę fantastycznie. Niestety, kochanie, kombinowałam z tym światłem, ale dzisiaj już nic innego nie wymyślę i musi być tak jak jest. Niestety przepraszam Was, bo wiem, że tutaj tą stronę mam mega, mega ciemną, no ale trudno. Naprawdę staram się zrobić co mogę, ale to nie jest łatwo, aż mi smutno się zrobiło. No ale dobra. Lećmy dalej. Dalej kupiłam sobie lakier z Sephory w takim brzoskwiniowym kolorze. On ma te kuleczki, które ja tak lubię, jak wiecie. Kolorek to jest 07 Nude Peach i on jest właśnie takim brzoskwinia nude, bardzo fajny. I kupiłam dwa lakiery, jeszcze też były, i one wszystkie były po 5 zł. Ten jest taki różowy, ten bardziej w miętę wpada.
I to są lakiery, które tworzą na paznokciach efekt cukrowej waty. Nie wiedziałam, o co chodzi z tym efektem cukrowej waty, ale podobały mi się kolory. Myślałam, że to będą takie piaskowe lakiery, ale nic z tych rzeczy. I one, słuchajcie, nie dosyć, że mają w sobie drobineczki, ale takie bardzo, bardzo, bardzo drobne, właśnie jak cukier taki bardzo drobny, to one mają w sobie takie kreseczki, takie igiełki. I po prostu gdy to nałożycie, to macie takie igiełki po prostu na paznokciach. One są mięciutkie, one troszeczkę wyglądają tak, jak były bardzo często te pyłki takie, żeby dać taki efekt zwierzęcego futerka na paznokciach. To wygląda coś tak, więc ogólnie fajnie, ale po dwóch warstwach jeszcze wygląda to dziwnie, więc trzecią warstwę będę musiała nałożyć. One nie są kryjące, tak jak widzicie, tutaj mam ten różowy i on kryjący za bardzo nie jest. Ale fajnie wyglądają za 5 zł, super kolory. I to wszystko, co kupiłam w Sephorze. Dalej pokażę Wam, co kupiłam może na takiej promocji. Była taka jedna środa w Super-Pharm, że było minus 50% na różne marki, w tym było na Maybelline. I kupiłam, jejku, przepraszam, sobie wtedy korektor z Maybelline Dream Touch coś tam, bo mi się już starło. Ten taki wyciskany, ponieważ on jest bardzo drogi, on kosztuje prawie 40 zł normalnie. I ja go kupiłam coś za 17 zł. I słuchajcie, przepadłam. Ja mam w numerku 2 i to jest najlepszy korektor świata pod oczy. On jest w pędzeleczku. Natomiast jest go tutaj bardzo mało, nie wiem ile tutaj jest mililitrów, ale aż się boję patrzeć, bo on jest tak mały. Nie wiem, nie widzę tutaj tego, ale z 7 może mililitrów ma. Jest naprawdę maleńko tutaj tego wkładu, a jest tak fantastyczny, ale jest tak drogi, że ja wiem, że chciałabym do niego wracać, bo naprawdę pięknie kryje, jest fantastycznie, ale w ogóle, w ogóle nie obciąża tej skóry, nie waży się, nigdzie się nie zbiera, jest cudowny, jest naprawdę cudowny, ale kosztuje dosyć dużo. No mam nadzieję, że będę go, jak będzie jakaś taka promocja, to sobie kupię z 2, 3, 3 sztuki, żeby go po prostu mieć. Kupiłam sobie też ten pomarańczowy błyszczyk, o którym Wam mówiłam, że żałuję, że go nie kupiłam, jak było minus 50 w Rossmannie, więc kupiłam go teraz, nie wiem, dałam za niego grosze, coś 12-13 zł. Bardzo fajny i on faktycznie pachnie i smakuje pomarańczami. Może ten pomarańcz nie jest na ustach taki, jak widzicie tutaj, ale daje pomarańczowy kolor, bardzo go lubię. I ostatnią rzeczą, którą kupiłam, to jest taki wybielający lakier do paznokci, ponieważ, no ja wiadomo, czasem po czerwonych lakierach, czy po jakichś takich zielonych, niebieskich zostają nam przebarwienia na płytce. I ten lakier radzi sobie fantastycznie z nimi, naprawdę płytka wygląda bardzo, bardzo fajnie. Ja za niego dałam też jakieś, nie wiem, 7 czy 8 zł, super. Naprawdę Wam polecam, jeśli macie problemy z żółkniętą płytką, to polecam Wam ten lakier, bo jest fantastyczny. Teraz to, co jeszcze na promocji kupiłam, to kupiłam z Paese. Dawałam Wam na fanpage'u znać, żeby jest ta promocja. Wam bardzo często o różnych promocjach daję znać po prostu na fanpage'u, więc zaglądajcie tam. Dam Wam znać, że w Paese są promocje minus 50%. I ja na tej promocji nie kupiłam dużo, bo jak wiecie, ja kosmetyków z Paese mam masę, ale kupiłam sobie taką mozaikę do brązowienia twarzy, konturowania. I to jest puder matujący, dopasowujący się do karnacji 40B albo 48, ale wydaje mi się 4B, opalony. I to jest taka mozaika, słuchajcie, którą Tak naprawdę ona daje, no tutaj Wam nic niestety nie zobaczycie, ale ona zależy, jak ją zmieszacie. Jeżeli zmieszacie więcej różu, to możecie bardziej na policzki nałożyć, tutaj wyżej na kości. Jeżeli jest bardziej te brązowe części, to bardziej tutaj pod kość, aby wykonturować. Więc ona jest świetna do brązowienia całej twarzy, do konturowania. No jest po prostu fantastyczna, bardzo delikatna. Ja też ją mam w tej chwili, ale tutaj w tym świetle nic nie jesteście w stanie niestety zobaczyć. Jest fenomenalna, kosztowała 10 zł. Słuchajcie, za 10 zł taki produkt, który w dodatku jeszcze do tego fantastycznie pachnie, uwielbiam. Odstawiłam mój bronzer z NYXa, chociaż zapewne niedługo do niego wrócę, bo on tak konturuje, że to jest szok. Tym tak nie wykonturujecie jak tym NYXem, wiadomo. Ale jest fantastyczny i ma bardzo tutaj duże lusterko do tego. Jest puszek, no ale wiadomo, jak używam pędzlem. I coś jeszcze nie wiem, z promocji chyba już jakoś dużo nie mam, ale jak już jesteśmy przy twarzy, to Wam pokażę, że kupiłam sobie też Affinimat teraz w Rossmannie kilka dni temu, ponieważ kończy mi się mój puder z Manhattanu. W najjaśniejszym kolorku kupiłam, nie wiem, czy dobrze zrobiłam, Classic Ivory. Nie wiem, jak się spisuje, jeżeli go już miałyście, to dajcie mi znać. Dałam chyba 19 zł za niego, czy 17 w Rossmannie. Kupiłam sobie też bazę pod cienie z Kobo, ponieważ moja z Daxa się skończyła, to już trochę zużyłam tej bazy. Natomiast powiem Wam, że ona się chowa przy bazie z Daxa. Baza z Daxa pobija ją milion razy. Ta niestety nie utrzymuje mi cały dzień cieni, potrafią mi się niektóre cienie po godzinie już zebrać, więc jest taka słaba, no ale wiecie, zużyję ją, bo no coś tam robi, szału nie robi, no ale zawsze coś, więc ją zużyję. Kupiłam ją też na promocji za 9 zł. I jeszcze to, co kupiłam i używam do twarzy, jest to z limitowanki Beach Velvet and Dry Eyeshadow z Essence. I on jest w kolorze... Nie widzę. No tam było kilka kolorów. Był żółty, był chyba niebieski, turkusowy i różowy. No różowy był tylko jeden. Różowo-brzoskwiniowy. Ma taki bardzo fajny, satynowy efekt. Jest fantastyczny, bo właśnie jest taki, nie ma drobinek, ale jest satynowy. I ja go używam jako różu do policzków. W tej chwili go nie mam, ale standardowo używam go właśnie teraz latem bardzo dużo jako róż do policzków. Nie potrzebuję wtedy rozświetlaczy, bo on od razu też bardzo delikatnie rozświetla. Fantastyczny produkt, nie nakładałam go jeszcze na mokro, nie nakładałam go też jako cień do powiek, ale może być też bardzo fajny. Taki brzoskwiniowo-pomarańczowy, on w ogóle tutaj nie wpada w róż, tylko bardziej w brzoskwinie pomarańcz. Naprawdę fantastyczny kolor. Super, jeżeli dorwiecie jeszcze gdzieś tą limitowankę, to Wam polecam. I do ust jeszcze kupiłam sobie tą matową pomadkę z L'Oreala 512 Fuchsia Flare? Flare? Nie wiem. To jest jedyny taki jebitny kolor, który tam jest. Znaczy wszystkie kolory są bardzo fajne. I to są pomadki matowe. Takie wiecie, z takim aplikatorkiem. Ja identyczną kupiłam w Inglocie wtedy, co Was się pytałam, czy znacie odpowiednik i ogólnie mam tą pomadkę z Inglota na sprzedaż, więc nie wiem, czy już Wam zrobiłam, czy nie.
na moim fanpage'u wyprzedaż kosmetyków, bo też już się pojawiało, wiele osób sobie coś tam u mnie kupiło. I tutaj ta pomadka GlamMatte jest fajna, bo daje super kolor, ale to, co mi się w niej nie podoba, to wysusza usta. Niestety, naprawdę wysusza usta i ona po chwili fatalnie się zbiera. Ona się zbiera w każdych załamaniach, w każdym tutaj, wiecie, na granicy ust, więc nie wygląda estetycznie. Jeszcze będę z nią kombinowała, ale ogólnie kolor jest fenomenalny, naprawdę jest fantastyczny, ale wygląd po jakimś czasie jest słaby. Więc nie wiem, jeszcze muszę z nią pokombinować. Kupiłam jeszcze biały lakier z serii Rita Ora, z tej z Rimmela, tej limitowanki. Nie mogę coś dzisiaj wymówić, mam jakieś problemy. Biały lakier z drobinkami, ponieważ chciałam bardzo biały lakier. Ten ma jeszcze drobinki, więc nie jest takim tandetnym białym lakierem. Ale niestety nie podoba mi się ten lakier, bo on nakłada się fatalnie, robi smugi, trzeba 3-4 warstwy, żeby on wyglądał ładnie. W dodatku nie utrzymuje się fajnie i nie schnie wcale 30 sekund, więc jestem średnio z niego zadowolona, no ale będę mu dawała jeszcze szansę. I jeszcze taki lakier kupiłam z Max Factora. Bardzo mi się spodobał, bo to jest taki żuczek, taki kameleon, ale niestety nie podoba mi się na moich paznokciach, więc też mam na odsprzedanie, więc nie wiem, czy on jeszcze jest, czy jeszcze nie, bo go na pewno będę sprzedawać. Użyłam go raz, kupiłam go niedawno i na pewno go mam na sprzedanie, bo mi się nie podoba, a stwierdziłam, że nie będę magazynowała kosmetyków, których po prostu nie używam. Nie koniec. Aha, i teraz Wam pokażę linery z Sephory. Widzicie to? Czy Wy to widzicie? One w ogóle nie schodzą z ręki. Znaczy teraz trochę już zeszły. Ale one są cały czas. Wy już to, o, widzicie? One cały czas są, a to, co ja z nimi robiłam, to po prostu masakra, więc naprawdę lećcie po te linery, kupujcie w kolorach, jakich są, jeżeli tylko takie będziecie nosić, bo są po prostu takie zajebiste. Są po prostu super, więc lećcie po nie, kupujcie. Dobra, kochani, ja już zmykam do ogarniania dalej mojego mieszkania. Nagram dla Was jeszcze jeden filmik z zakupami pielęgnacyjnymi. Nie wiem, czy będą wcześniej, czy później, ale na pewno będą, więc zapraszam do oglądania. Zapraszam na Facebooka, bo tam naprawdę bardzo często daję Wam takie przydatne informacje o promocjach szczególnie, więc zajrzyjcie tam, polubcie mnie, pokciukujcie. No i zapraszam na następnych filmików. Pa, pa!